Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam dziś do takiej krótkiej prezentacji smartfona Samsung Galaxy S dwadzieścia jeden F E pięć G. Skrót F E jest to skrót od Fan Edition. Jest to taka seria, którą Samsung postanowił już kontynuować. Kiedyś pojawił się Note Fan Edition, później pojawił się właśnie z tej serii F E S dwadzieścia F E, którego też miałem. Film jest dostępny na kanale. No a S dwadzieścia jeden F E jest to bezpośredni następca tamtego urządzenia. Serdecznie zapraszam do prezentacji. Jeśli chodzi o design, budowę i wykonanie Samsunga Galaxy S dwadzieścia jeden F E, no to tak naprawdę jest to dość podobnie skonstruowany smartfon do swojego poprzednika. Na froncie mamy szkło, front jest bardzo podobny do poprzednika, jak i do S dwadzieścia jeden właśnie. Jeśli chodzi o ramkę, ramka jest wykonana z aluminium, a tył jest po prostu w pełni plastikowy. W porównaniu do S dwadzieścia jeden tutaj te aparaty, które są ulokowane tak na krawędzi, troszeczkę inaczej zachodzą. Tutaj nie mamy takiego bezpośredniego połączenia z tą aluminiową ramką. Dodatkowo ta wysepka po prostu ma taką plastikową otoczkę. Jeśli chodzi o wymiary, no to smartfon ma wymiary sto pięćdziesiąt pięć przecinek siedem na siedemdziesiąt cztery przecinek pięć na siedem przecinek dziewięć milimetra. Dodatkowo jego waga jest to sto siedemdziesiąt siedem gramów. Mamy tutaj I P sześćdziesiąt osiem. Warto zaznaczyć, że mamy właśnie slot kart nano SIM oraz slotu kart pamięci niestety brakuje. Mamy wbudowane sto dwadzieścia osiem lub dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów pamięci dla użytkownika. O tym powiem za chwileczkę. Dodatkowo warto zaznaczyć, że nie mamy już mini jacka. Jeśli chodzi jeszcze o wykonanie, no to warto zauważyć, że ramka jak i plecki są matowe, gdzie w poprzedniku tylko plecki właśnie były matowe. Dodatkowo tam była błyszcząca wyspa aparatów nawiązująca do Note'a dwadzieścia. Dodatkowo jeśli chodzi o sam wyświetlacz, no to na froncie mamy już taki standardowy jak dla Samsunga otwór w ekranie, mamy tam aparat do selfie. No a sam ekran jest to Super AMOLED, dokładnie Dynamic AMOLED, jest to troszeczkę jednak inny typ wyświetlacza o rozdzielczości dwa tysiące czterysta na tysiąc osiemdziesiąt pikseli, jego wielkość jest to sześć przecinek cztery cala, zagęszczenie P P I jest to czterysta jedenaście, ekran ma sto dwadzieścia herców, no i praktycznie jest to ten sam wyświetlacz, jaki mieliśmy w poprzedniku, tutaj on się za dużo nie zmienił. Jeśli chodzi o szkło, no to mamy tutaj Gorilla Glass Victus, czyli jest to takie powiedzmy nowe szkło do smartfonów od Gorilla. Tak więc ekran w mojej opinii dalej jest bardzo dobry. Tutaj Samsung naprawdę od w sumie początków serii Galaxy S potrafił dobrze zrobić te ekrany. Nie inaczej jest w tym wypadku. Tak naprawdę każdy nowy flagowy lub też po prostu ze średniej półki smartfon ma dobry ekran, jeśli jest on po prostu super AMOLEDowy. To samo mamy właśnie w A pięćdziesiąt dwa, którego używa moja mama. No i naprawdę tam ekran jak na średniaka jest naprawdę bardzo, bardzo dobry. Jeśli chodzi o wydajność, mamy tutaj flagowy procesor, który został zaprezentowany jakiś czas temu. Jest to Snapdragon osiemset osiemdziesiąt osiem, wsparty w zależności od wersji sześcioma lub ośmioma gigabajtami pamięci RAM. Wersje pamięciowe, jak już mówiłem wcześniej, jest to sto dwadzieścia osiem lub dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów. Niestety nie możemy sobie rozbudować tej pamięci o karty microSD. Jeśli chodzi o nakładkę, no to mamy tutaj One U I, a wersja Androida jest to Android dwanaście. Ta nakładka jest to już ten nowy One U I wersji czwartej od Samsunga. Tutaj ja go zbyt krótko używałem, żeby coś więcej na jego temat się wypowiedzieć, ale używałem nakładek One U I jeden zero, One U I dwa i pół i one w mojej opinii naprawdę dobrze się spisywały. One U I to w ogóle jest jedna z moich ulubionych nakładek producenta. Jeśli chodzi o aparaty, one są w sumie podobne jak w poprzedniku. Pierwszy główny aparat jest sto dwanaście megapikseli z optyczną stabilizacją obrazu, ze światłem f jeden osiem, umożliwia on nagrywanie filmów w jakości cztery K. Dodatkowo warto zaznaczyć, że następny aparat jest to aparat szerokokątny, również dwanaście megapikseli. Kąt widzenia jest to sto dwadzieścia trzy stopnie. Mamy tutaj światło f dwa i dwa, niestety zabrakło optycznej stabilizacji obrazu. No a jeśli chodzi o trzeci aparat, jest to tele, czyli mamy taką złotą trójcę dobrych aparatów, po prostu każdy jest użyteczny, nie mamy wrzuconego jakiegoś takiego aparatu na odczepkę, czyli ten na przykład tutaj makro albo po prostu to w trzy D. Mamy tutaj tele osiem megapikseli, zoom bezstratny trzykrotny. Jeśli chodzi o światło, mamy tutaj f dwa cztery, no i przy tych właśnie ym, obiektywach tele oraz szerokim chciałoby się, żeby to światło było lepsze. Sam to też zauważyłem w moim smartfonie, gdzie widać tą różnicę ze standardowego obiektywu, gdy przełączam się podczas filmowania na szeroki, no że jednak jest mniej światła i tutaj gorsze odwzorowanie tych detali. Tak samo pewnie będzie w tym Samsungu. Jeśli chodzi o przedni aparat, no to mamy tam trzydzieści dwa megapiksele. Właśnie w tej takiej dziurce w ekranie tutaj to zostało tak fajnie ulokowane. Ten zabieg już jest stosowany od Note'a dziesięć, tak więc ten smartfon również miałem na kanale w wersji Plus. Możecie tam zajrzeć, jeśli chcecie. Światło tego aparatu do selfie jest to f dwa i dwa.
Jeśli chodzi o dodatki, no to mamy tutaj oczywiście głośniki stereo, które brzmią naprawdę fajnie i to jest fajna rzecz, że coraz więcej tych właśnie urządzeń ma te głośniki stereo. Jeśli chodzi o ładowanie, no to mamy tutaj ładowanie indukcyjne, tak więc no to też zaliczam na plus, bo jednak dobrze, żeby te smartfony miały te, tą funkcjonalność, szczególnie w tej cenie. No a jeśli chodzi o baterię, no to bateria ma cztery i pół tysiąca miliamperogodzin, wspiera dwudziestopięciowatowe ładowanie od Samsunga. Niestety w pudełku już nie znajdziemy ładowarki, znajdziemy tam tylko przewód U S B typu C. Jak możecie zauważyć teraz na przebitkach, no to pudełko jest takie bardzo cieniutkie, no tutaj po prostu tej ładowarki już zabrakło. Sama bateria cztery i pół tysiąca miliamperogodzin jest to też taki, można powiedzieć, złoty średni środek. Tak naprawdę nie jest ona przesadnie dobra, ale też nie jest tragiczna, tak więc spokojnie możemy tutaj uzyskać taki, myślę, dość intensywny dzień pracy. Jednak fajnie, jakby to ogniwo tutaj znalazło się większe, chociaż te cztery i pół tysiąca miliamperogodzin nie jest po prostu złym wynikiem i jest po prostu wystarczające. No i tak kończąc już ten materiał, to by było wszystko na temat mojego obcowania z Samsungiem Galaxy S dwadzieścia jeden F E. Jest to tylko taka krótka, skromna prezentacja, ponieważ no miałem zbyt krótko to urządzenie, aby móc wypowiedzieć się w jakiejś szerszej skali, jak działa bateria, jakie robi zdjęcia aparat. Tak więc tak, tak by się prezentował ten materiał. Jeśli Wam się spodobał, zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji kanału. Nie ominiecie dzięki temu już właściwych testów smartfonów, które być może się pojawią. Zachęcam Was jeszcze również do zajrzenia do mnie na social media, które macie w opisie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć.